Aha, myślałam, że coś dla mnie.
Patrzcie, u tamtych ta paczka leży i leży już od tygodnia. Także, moi drodzy, Zara, tak jak mówiłam.
Włączaj to zaraz.
Ja dzisiaj robię porządki znowu w domu, także w kuchni na razie ogarnęłam, ale tak ogólnie to wszędzie jest bałagan. Jeden wielki bałagan. Jeden wielki. Poszedł, jeden wielki bałagan.
Jak ja mówiłem, no.
To się czyta. Także nie zwracajcie uwagi na to, co się dzieje. W ogóle pranie dzisiaj jeszcze mamy, przypomniałam sobie. O godzinie drugiej. Stos prania. Także Zara będzie, moi drodzy, dzisiaj nagrywany Holix. Tutaj to w ogóle nie będę pokazywała, co się dzieje. Za sprzątanie, ziomek, się brać. Czy widzisz, co tutaj się dzieje? Szok. Także ja, jak już mówiłam, kontynuuję sprzątanie. Wzięłam się teraz za te półeczki, które od wieków nie były e, sprzątane, od wieków tutaj nie było. Tutaj pokładałam książki. I kontynuuję nadal, a tutaj po prostu były takie bzdety. Więc porządków część, część dalszy.
Co ty, mamo, na to?
Późno poszłam spać wczoraj, coś tam oglądałam, później trochę poczytałam i summa summarum poszłam spać gdzieś o drugiej. I dzisiaj po prostu tak ciężko byłoby się obudzić, jeszcze plus to było pochmurno i jest nadal pochmurno, miał tak śnieg padać wczoraj, dzisiaj a pada chyba śnieg z deszczem tak troszkę, więc taka ciapa się zrobiła i jak rano wstałam, to było takie ciemno, że wstałam, żeby Olivera odprowadzić do przedszkola, ale widziałam, że oni, oni spali, bo oni więc spali rano, takie ciemno było, ja stwierdziłam, dobra, idę spać. I obudziłam się o godzinie po jedenastej, tak, po jedenastej. Poszłam spać po drugiej, co się dziwisz. Oglądałam, później czytałam trochę i poszłam spać po godzinie drugiej. Także po prostu dzisiaj ledwo tomna i najlepsze jest to, jak opowiadałam, że rano się budziłam, tam kot coś, znaczy w nocy gdzieś. To było gdzieś o godzinie trzeciej, kot miał, czułem się, dobra, wstanę, bo może miał drzwi zamknięte tam do ubikacji. Tam jest jego, wiecie, wychodek. E, I takie jakoś mi się słodkiego zachciało, że, <laughs> że yy, zjadłam ciasto, które było w lodówce, tak rękami brałam i poaszowałam.
A, muszę podnieść.
Taka mi jakaś ochota na słodkie przyszło, że po prostu <laughs> ciasto zaatakowałam w lodówce. Także kontynuuję moje sprzątanie.
Dzisiaj po prostu jestem taka przymulona. Która to godzina? O, pierwsza. Za godzinę właśnie mamy pralnię jeszcze. Więc dzisiaj taki porządkowy dom, y, dom, dzień. Wczoraj, przedwczoraj też sprzątałam. Wczoraj sobie też sprzątałam i tak sprzątam co chwilę. Także kontynuuję moje układanie rzeczy tam w pokoju. I odezwę się chyba trochę później. Pościel zmieniona. Na półeczkach poukładane. Tam było układane. Okej, moi drodzy, już jest dużo później. Dzisiaj po prostu cały dzień e, upłynął mi na sprzątaniu w domu, tak jak wam e, mówiłam.
Setki!
Sprzątałam w domu wszędzie, tam w sypialni posprzątałam.
Guma.
Chodź. W sypialni posprzątałam i ogólnie wszędzie w całym domu.
Ale mi, ale nic nie daj mi. No.
Więc tak mi dzisiejszy dzień minął.
Umiem.
Tylko papierki do kosza, tak?
To zjesz całe.
No.
O, dziękuję.
Więc tak mi dzisiejszy dzień po prostu minął na sprzątaniu w domu, w całym domu. E, umyłam wszystko, posprzątałam generalnie. E, I takim to sposobem, moi drodzy, mamy godzinę... Co? W pół do szóstej już, nawet nie wiem, że ten czas minął. Dosłownie przed chwilką właśnie sobie zrobiłam makijaż, bo będę nagrywała ten haul, e, haul zakupowy z Zara. Myślałam, że może przyjdzie mi z Zalando dzisiaj rzeczy, no ale nie przyszło, więc będzie taki mały haul zakupowy z Zara. Tam chyba dużo rzeczy nie mam. E, także taki jest plan e, działania, więc pomału idę, zbieram się właśnie nagrywać ten haul. Także odezwę się do Was po tym haulu, jak go nagram.
Ale dużo gumy, a jeszcze mama mi da.
Jeszcze pranie dzisiaj było, ale mąż kochany zrobił pranie.
Ale patrzcie, i mama mi dała.
Tak się poświęcił dla nas tutaj.
Jak poświęcił? Się poświęcił.
To taki żart.
Daj!
Także nie. Ty, ty dostałeś przedtem, co? Myślisz, że on jest gorszy?
A ja mu dałem jedną.
No to niech ci da jedną.
Nic nie, nic nie, nic nie dałeś mi.
Jakiś mi katar. Katar mi jakiś dopadł. No właśnie, nic mu nie dałeś.
Ale nic.
Dlaczego ty jakoś...
Dałem!
Nie, bo on przyszedł do mnie i powiedział, że on też chce gumę, bo nie ma.
A przecież mu dałem.
Także mm, taki jest plan tego działania, także idę nagrywać. Taki sobie szybki make-up zrobiłam w kolorach brązowych dzisiaj. E, I w ogóle czas uciekł szybko, bo e, wstałam późno, tak wam, jak wam mówiłam.
Jak mi nic nie daj.
Położyłam się późno, wstałam późno. Później zaczęłam sprzątać.
Czyż nie?
No co ty mnie nagrywasz?
No.
Czemu mnie nagrywasz? Ja nie
Czemu nie?
nie chcę tego nic.
W ogóle tutaj kiedyś sobie to kupiłam książki Agnieszki Maciąg i do tej pory ich nie przeczytałam. Teraz na razie czytam inną. <laughs> Inną na razie czytam wczoraj. Yy, czytałam przedwczoraj.
Minęła cię?
Taka uspokajająca.
O!
Wczoraj y, czytałam, przedwczoraj czytałam, więc y, tak wygląda. Także wzięłam się teraz za czytanie książek. Stwierdziłam, że nie będę się muliła na tych vlogach wieczorami i tak sobie zaczęłam czytać.
No.
Także idę nagrywać ten mini haul z Zary, więc odezwę się do Was, jak go nagram. Okej, właśnie będę nagrywała haul zakupowy. Stwierdziłam, że nagram na tle mojej, <laughs> mojej zasłony, ponieważ żeby było coś innego, tak będzie mi łatwiej przymierzać i pokazywać Wam, jak będę wyglądała. Jak będę, będę... Co mi tutaj leży? Okej, jak będę wyglądała w tych rzeczach, bo zamówiłam tylko rzeczy na górę, więc tak z tego też powodu będzie mi tutaj łatwiej pokazywać te rzeczy, więc zabieram się za nagrywanie, moi drodzy. Także działamy. Także jestem w trakcie nagrywania haulu zakupowego. Zostały mi dosłownie dwie rzeczy do przymierzenia e, i między innymi ten bezrękawnik e, i ta bluza, którą wam pokazywałam, więc bardzo mi się podoba ten bezrękawnik i ta bluza, więc na pewno ze mną zostaje. W ogóle to połączenie super razem wygląda. Kot mi miauczy, wszyscy mi miauczą, dzieci mi miauczą, że są głodne, kot mi miauczy. Co ty chcesz ode mnie?
Mama, jest to kanapka.
Zaraz ci zrobię. Więc idę zrobić dziecku kanapkę, bo po prostu żyć mi nie dają. Kot mi miauczy, dzieci mi miauczą, wszyscy mi miauczą. Dałam ci tuńczyka. Masz tutaj wodę, może wodę chcesz, co? Mm, pusto jak zwykle. Masz. No masz tam wodę. Fatar czy nie fatar? Także robię teraz szybko. Robię tutaj szybko właśnie jedzenie dla Olivera, jakieś kanapki. Mm, także robimy.
Okej, kanapki zrobione, więc wracamy nagrać. Dosłownie dwie rzeczy mi zostały. Sama już jestem głodna, no ale... Co, Kicia? Chcesz iść do swojego miejsca? Czekaj, zaraz ci pomogę. Chodź, Kici, Kici. No chodź. No idź. No, hops. Dobra. E, nagrany haul, mamy godzinę dziewiętnastą osiem, więc powiem wam, że wszystkie rzeczy są super. Szkoda, że to, co mam na sobie, jest takie króciutkie. Bardzo mi się to podoba, ale tak się zastanawiam, do czego ja mam to założyć. To nie jakieś spódnice z wysokim stanem. Albo po prostu muszę schudnąć z pięć kilogramów. E, więc myślę, że wszystko zostawię. Niestety, ym, niestety, tak mi się wydaje, że wszystko zostawię. Chociaż to przykre trochę jest. <laughs> Ale tą jedną bluzkę, czy mi się w ogóle opłaca zostawiać? No nie wiem. E, może ktoś z was da znać, to się zastanowię właśnie e, nad tym, czy czegoś jeszcze nie zwrócić. E, więc e, jeśli chodzi właśnie o ten, tą rzecz, nie jestem pewna co do tej rzeczy. Następnie tą bluzę myślę, że na pewno zostawię, bo ona jest naprawdę fajna na co dzień, do polatania. Nie, na pewno zostawiam tą, e, raczej ten bezrękawnik, bo on też jest super. E, następnie ten biały milusiński też zostawiam. Taki jest milutki, że naprawdę, więc on na pewno ze mną zostanie. I co tam jeszcze, moi drodzy? To też jest fajne, bo takie urocze, słodkie, e, więc naprawdę spoko. E, mianowicie o tym. Ta bluza jest fajna, taka wiecie, też do polatania tu i ówdzie, fajny ma kolor, muszę zobaczyć, ile ona kosztowała. Myślę, że ona chyba dużo nie kosztowała. Więc summa summarum wychodzi właśnie, że tylko ta bluzka zielona jest dziwna, to jest naprawdę super, tylko takie króciutkie jest. Ale jak mi się to podoba. Kolory i w ogóle. E, także, dobra, na razie pakujemy to do kartonu. Niech sobie leży. E, I trzeba sobie może zrobić coś do jedzenia, chociaż w sumie hmm, coś bym zjadła może, bo jestem głodna. Herbatki się trzeba napić z sokiem malinowym. Przydałoby się zmontować tego vloga, raczej ten filmik, ale to może nie dzisiaj, może na jutro.
Dobra, więc na razie to ubiorę. Swoją drogą to też jest fajna, co kupiłam ostatnio w dżinsach. E, tak jak wam mówiłam, mają przyjdą mi te torebki z Zalando, ale ze Zalando, ale się zastanowimy jeszcze, czy je zostawimy. Może odeślemy, zobaczymy, e, jak one wyglądają na żywo, albo jedną odeślemy, jedną zostawimy. Zobaczymy. Także lecimy do kuchni. Czas zrobić sobie jakieś kolację, żebym w nocy nie musiała wstawać i wpierdzielać ciasto, takie wczoraj. Chociaż w sumie zjadłabym.
Dobra, szybko, to szybko.
<clears throat> Ale zrobię sobie kanapkę z krewetkami, bo Marcin przyniósł z pracy gzykę. Tylko wezmę sobie ten chleb, co kroiłam i go sobie włożę do tostera, żeby był taki chrupki. Na to położę właśnie te raki, bo te kanapki, co on przynosi z rakami, to te bułki są takie niezbyt zdrowe, takie chemiczne trochę. Ja wiecie, tuczące. Ten, ten chleb w sumie biały też, no ale mniej, mniejsze zło niż te bułki. A tutaj jeszcze większe zło. Ciasto dobre. Od nowego roku będziemy się odchudzać. Ja mam wrażliwe zęby, więc po prostu zaraz mnie... Miałam wrażliwe zęby, więc jak jem takie zimne, to średnio to przyjemne dla mnie.
Gramy speedruna?
Dobra, taka mała przekąska i robimy tego tosta.
Manhunta? Gramy Manhunta?
Ten chleb, on też jest biały, tuczący, niestety, ale on jest taki dobry, jak go się właśnie włoży do tostera, bo jest taki wtedy, wtedy taki chrupki, więc jest po prostu...
Manhunta czy speedruna?
Mm.
Co?
I on jest też pyszny, jakiś świeży.
Ile jeszcze?
Okej, tościk zrobiony.
No.
To jest kiedy będziesz.
Bardzo dobry. Dobra, moi drodzy, także dzisiaj może się dużo nie odzywałam. Nie wiem, zobaczymy podczas montowania. dziewiętnasta dwadzieścia osiem. Jem kolację. I może poukładam stos ubrań, bo dzisiaj było pranie, więc po prostu w pokoju jest znów ponownie, w pokoju leżą te siatki pełne ubrań, więc fajnie by było to poukładać. Także kończę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzisiejszego vloga. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym. Pa!